Projektując proces przepływu zgłoszenia, może pojawić się sytuacja, w której jest potrzeba, aby zautomatyzować przejście z jednego etapu do drugiego. Przykładem może być przejście do kolejnego kroku po wykonanej akceptacji. Dzięki temu osoba realizująca nie musi wykonywać tego manualnie. W edycji bloku stanu akceptacji należy wskazać planowany czas, jaki ma upłynąć, aby przejście zostało wykonane automatycznie. Wskazujemy przejście wyjściowe, które ma się uruchomić. Wybieramy opcję po upływie wskazanej liczby godzin. Czas podawany jest w godzinach lub minutach, kiedy chcesz, aby zgłoszenie przeszło automatycznie do kolejnego etapu, prawie natychmiast po akceptacji. Druga możliwość to określenie czasu przewidzianego na realizację etapu, po którego upłynięciu ma dojść do automatycznej akcji. Tak jak poprzednio, wskazujemy przejście wyjściowe, które ma się uruchomić. Tym razem jednak wybieramy opcję po upływie czasu realizacji etapu. Kiedy wskazany czas minie, zgłoszenie przejdzie z etapu rozwiązane do zamknięte.